To jest kolejna bajka i chciałam jeszcze też, zanim tą bajkę wam pokażę, żebyście wpadali na mojego TikToka. Dobyliśmy już setki, ale wiadomo, tym więcej nas, tym lepiej. Nazywam się tam Wiki V, małpa Wiki V dwadzieścia siedem, a zresztą wszystko macie w opisie, więc yy, bierzcie tylko pod uwagę, bo teraz już opisy robię, więc yy, no. A teraz przechodzimy do bajki. Ojeju, a co tu się dzieje? Jakieś bezdomne kotki. O nie. Ale jaki mają ładny domek. Uhuhu. Czego chcesz? Ja niczego złego. Chciałam się tylko z wami zaprzyjaźnić. Jestem Kitty K. Też je lubię, uwielbiam koty. Nawet w swoim imieniu mam Kitty. No dobra, ale gadaj, czego chcesz. No... Mm, no chcę was wziąć do domu, no bo tak biednie na śmietniku mieszkacie, że aż mi was żal jest, no. Straszny żal. Aha. No i? No dobra, to ja z wami zamieszkam, okej? Ustalmy tak, dobra? No dobra. To super. Okej. Okay. Powiedzcie, jak tam u was życie? Dobrze, nie widać. Oj, no. Przepraszam, chciałam się tylko zapytać, no. Od razu z takim krzykiem? Tak, od razu z takim krzykiem. Okej, to ja sobie pójdę. Okej, dzisiaj była taka krótka bajka, bo już chciałam zrobić jeszcze piąty odcinek, a nie miałam do końca pomysłu, więc przepraszam. To i tak, to był ostatni odcinek sióstr. I to znaczy przyjaciółek, tak? Eee, mam nadzieję, że wam ten serial się spodobał. Eee, jeśli tak, to dajcie lajka, a jeśli nie subskrybujecie, to zróbcie to teraz. I pa!